Witam Państwa Woli Onko, Aleksandra Rudnicka i zapraszam na cykl spotkań w ramach kampanii Stowarzyszenia Onkologicznego Sanitas Moc Gór Onkosilni. Celem tego projektu jest wsparcie chorych na nowotwory i szerzenie profilaktyki onkologicznej. I w ramach projektu pacjenci po leczeniu onkologicznym zdobywają koronę Tatr i zdobycie każdego szczytu dedykują chorym z określonym nowotworem. Ostatnio pacjenci weszli na najwyższy szczyt polskich Tatr, czyli na Rysy, i to wejście było dedykowane pacjentom z rakiem żołądka. I dlatego dzisiaj naszym gościem jest doktor nauk medycznych Michał Pyzlak, kierownik Zakładu Patomorfologii Instytutu Matki i Dziecka w Warszawie, który będzie nam mówił, jaka jest rola badań molekularnych w diagnostyce i leczeniu pacjentów z rakiem żołądka. Serdecznie witam pana, panie doktorze, dziękuję za przyjęcie zaproszenia do Oli Onko.
Ja pięknie dziękuję za zaproszenie i witam Panią, witam Państwa, naszych widzów, słuchaczy.
Panie doktorze, no będziemy mówić o badaniach molekularnych, czyli zacznijmy od wyjaśnienia, może prostego, bo nasi odbiorcy to głównie pacjenci, czym są badania molekularne i dlaczego na obecnym poziomie rozwoju nauk medycznych te badania są tak ważne i należy je wykonywać. One są wręcz też kluczowe w tej chwili już w leczeniu chorych na nowotwory, też nowotwory raka żołądka.
Zgadza się. To jest bardzo rozległa grupa badań nazwanych wspólnie testami molekularnymi czy badaniami molekularnymi, których wspólnym mianownikiem jest poszukiwanie biomarkerów chorób, a także poszukiwanie takich biomarkerów, które umożliwiają znalezienie skutecznych terapii w obrębie naszego genomu, czyli w obrębie wszystkich genów naszych oraz w obrębie naszego proteomu, czyli w obrębie wszystkich naszych białek. I to jest najprostsza, najbardziej może ogólna definicja badań molekularnych, choć oczywiście <clears throat> ona pewnie mogłaby być nieco bardziej złożona, a z pewnością można by to było podzielić na czworo ten włos. Jako patolog mam nieco takiej skłonności, to jest nasza taka zawodowa przywara dzielenia włosa na czworo, wyszukiwania wśród rozlicznych chorób podgrup, które można w jakiś sposób bardziej szczegółowo skategoryzować, scharakteryzować. I, i rzeczywiście w obrębie badań molekularnych wyróżniamy badania genetyczne oparte choćby o techniki sekwencjonowania genów następnej generacji, Next Generation Sequencing, czyli N G S. No ale wyróżniamy też, tak jak wspomniałem, metody proteomiczne badania białek, poszukiwania biomarkerów cząsteczkowych, biomarkerów w obrębie drobnych cząsteczek naszego materiału genetycznego i tak dalej, i tak dalej, więc tych elementów jest wiele. Państwo w kadrze tutaj razem, razem ze mną widzicie taki przykład urządzenia, którego najczęściej używa patomorfolog do diagnozowania chorób. To jest mikroskop. I my zdecydowaną większość czasu spędzamy przy tym mikroskopie w celu analizy obrazów tkanek pobranych od pacjentów, na podstawie których stawiamy rozpoznanie nowotworu. I ta, te metody nie zmieniły się od początków nowoczesnej patomorfologii, od, od gdzieś tam przełomu dwudziestego wieku. Natomiast w obecnych czasach, w wieku dwudziestym pierwszym i już w końcówce dwudziestego, zostały uzupełnione szerokim wachlarzem badań właśnie z dziedziny biologii molekularnej, które umożliwiają bardziej precyzyjne diagnozowanie chorób, diagnozowanie chorób, których dotychczas na podstawie ich obrazu pod mikroskopem nie byliśmy w stanie rozpoznać, a także wśród tych już zdiagnozowanych chorób wyszukiwanie pacjentów wśród tych chorych, u których rozpoznamy nowotwór, wyszukiwanie tych chorych, których możemy, u których możemy zastosować leczenie celowane. Więc to jest właśnie podstawa medycyny spersonalizowanej, o której z pewnością wszyscy nasi widzowie i pani wiele słyszeliście. To są podstawy medycyny, która będzie dostosowana, czy leczenia, które będzie dostosowane do konkretnego pacjenta, do jego konkretnej choroby, do jej konkretnego przebiegu. I na przykład w przypadku pacjentów z rakiem żołądka daje to możliwość znalezienia tych chorych, u których możliwe będzie zastosowanie leków takich jak trastuzumab, które wpływają na szlak H E R dwa. I natomiast choćby u pacjentek z rakiem piersi jest możliwe wyszukanie tych pacjentek, u których również ten szlak będzie mógł być przy pomocy odpowiedniego leczenia wykorzystany, czy, czy może będziemy mogli wywrzeć za pośrednictwem terapii wpływ na ten szlak tego właśnie receptora, tego białka i tym samym doprowadzić do spowolnienia namnażania się komórek nowotworu i być może jego śmierci, a co za tym idzie, wyleczenia chorego. Z drugiej zaś strony nowoczesne metody i świadomość tych metod molekularnych pozwoliły na dość precyzyjne i przełomowe, co zresztą zostało wynagrodzone Nagrodą Nobla, wykorzystanie naszego własnego układu odpornościowego w leczeniu chorób nowotworowych. Przy pomocy szlaku, przy pomocy leków tak zwanych inhibitorów punktu kontrolnego wpływamy na białko P D L jeden i dzięki temu możemy, wykorzystując naturalne umiejętności naszego układu odpornościowego, czy w pewnym stopniu je wzmagając, wykorzystywać je do zwalczania nowotworów. A zatem metody molekularne, szeroko pojęte, doprowadziły do rewolucji w medycynie. Z punktu widzenia patomorfologa niewątpliwie zwiększyła się ilość wiedzy i pracy, jaką musimy włożyć w diagnostykę. Natomiast zostało to nam wynagrodzone możliwością znacznie bardziej precyzyjnego diagnozowania naszych chorych i wskazywania onkologom tych właściwych szlaków ich leczenia, bardziej skutecznych, czasem właśnie przełomowych. No, to jest coś wspaniałego i cieszę się, że mogę tego być częścią.
Panie częścią. Panie doktorze, bo ja jak sobie tłumaczę i chcę odróżnić, czy to badania molekularne to są już badania, które są prowadzone bardzo, bardzo głęboko, czyli już na poziomie komórki, prawda? My schodzimy już na poziom tego, co się dzieje w komórce, a, je, a jednocześnie badania genetyczne <clears throat> to są badania na poziomie zmian w genach, czyli bo my często używamy słowa mutacja, prawda? Natomiast te zmiany w genach to są właśnie mutacje, a zmiany takie bardziej to, to molekularne używamy do tego, co się dzieje jakby na poziomie komórki i właśnie to, co pan zaczął mówić w tej chwili o tym, że w raku żołądka my poszukujemy ekspresji, się mówi, ekspresji białka H E R dwa, prawda? I to jest, i co tutaj jest bardzo ciekawe, też już pan zaczął o tym mówić, bo, bo właśnie pan powiedział, że to są leczone w ten sposób i pacjentki z rakiem piersi, i pacjenci z rakiem żołądka. Oczywiście, którzy pacjenci? Ci, którzy mają ten, mają właśnie to, to, tą tą ekspresję nadmierną białka H E R dwa. I proszę powiedzieć, czy pan, czy to jest duża grupa pacjentów, jeśli chodzi o rak żołądka, czy duża skorzysta z tej terapii celowanej?
No nie, niestety, <clears throat> niestety nie jest to bardzo liczna grupa pacjentów, natomiast to są pacjenci, których możemy dość precyzyjnie wyszukać i z zastosowaniem dosyć prostych metod, bo to metod, które wymagają właśnie mikroskopu świetlnego, takiego jak ten obok mnie. W przypadku raka sutka ta grupa jest nieco większa, więc, więc tu niewątpliwie więcej pacjentów odnosi korzyść z terapii, natomiast w obu przypadkach tak naprawdę nie, nie do końca ma znaczenie typ nowotworu. Jak, jak pani słusznie zauważyła, leczymy korzystając w zasadzie z tych samych leków, czy podobnych leków pacjentów, którzy mają dwa różne nowotwory pochodzące z różnych narządów, ale łączy je szlak molekularny właśnie. Zaburzenie genetyczne, które leży u jego podstaw, prowadzi do nadmiernej ekspresji białka H E R dwa <clears throat> na powierzchni komórek i nadmiernej w związku z tym wrażliwości tych komórek na czynniki, które przyspieszają ich wzrost i podziały komórkowe, a więc namnażanie się tych komórek. I znalezienie tej nadmiernej ekspresji białka H E R dwa na powierzchni komórek jest stosunkowo proste. No, to oczywiście wymagało szeregu lat badań, doświadczeń i, i wielu, wielu lat także popełnianych błędów, ale my stoimy na, na ramionach gigantów, tak jak zwykło się mówić. I mając tę wiedzę pokoleń, byliśmy w stanie opracować w tej chwili, tak jak mówię, no dosyć prosty test immunohistochemiczny, gdzie przeciwciało, a więc specjalne białko, które jest skierowane przeciwko białku H E R dwa, jest wykorzystywane, nakraplane na preparat mikroskopowy nowotwor-, zawierający komórki nowotworowe, pobrany od pacjenta i przy pomocy reakcji barwnej pod mikroskopem patomorfolog ocenia, w których miejscach nastąpiło związanie się tego przeciwciała z białkiem i gdzie to białko jest najbardziej obecne. Chodzi nam przede wszystkim o ekspresję na powierzchni komórek, na ich błonie komórkowej i na podstawie szeregu kryteriów optycznych wyglądu tych komórek i, i rozmieszczenia tej reakcji barwnej jesteśmy w stanie stwierdzić, czy u danego pacjenta to zastosowanie tego leczenia będzie skuteczne, czy też należy poszukiwać innych metod leczenia, ponieważ u danego pacjenta ta nadekspresja nie występuje i nie odniesie on korzyści z zastosowania leku.
To właśnie to jest to, co <clears throat> takie podejście, że dwa różne nowotwory, czy więcej różnych nowotworów leczymy tym samym lekiem, dzięki to jest, to się już nazywa podejściem onkoagnostycznym i ono ma ogromną przyszłość i chyba w tym kierunku będzie zdążało leczenie nie tylko nowotworów, ale i innych chorób.
No tak.
A jeszcze <clears throat> właśnie, bo tutaj się mówimy, że robimy takie badanie FISH, prawda, przy H E R, to pacjenci czasami też pytają, co to ten FISH, to pan właśnie dokładnie opowiedział, jak to się odbywa i, i, i jak, że to badanie jest proste. Tak, słucham.
Tu jedna drobna uwaga. Ja mówiłem o badaniu immunohistochemicznym, czyli I H C. Natomiast rzeczywiście w przypadkach wątpliwych posługujemy się, przepraszam, taką techniką FISH, czyli fluorescencyjnej hybrydyzacji in situ. To również w tej chwili wydaje się być bardzo prosta technika, my na co dzień jej używamy. Również wykorzystuje się w niej mikroskop, troszeczkę bardziej złożony niż ten, który jest tu obok mnie. To jest mikroskop fluorescencyjny i wtedy specjalne, specjalnie ukształtowane fragmenty kwasu nukleinowego, które są wyznakowane świecącym w promieniach U V barwnikiem, wprowadza się do preparatu i one wiążą się z konkretną sekwencją genów, czy właściwie sekwencją nukleotydów, czyli takich drobniejszych cegiełek naszego D N A. Wiążą się one specyficznie w danym miejscu w jądrze komórkowym. I my to widzimy w postaci reakcji barwnej i świecenia w mikroskopie fluorescencyjnym. I na tej podstawie już bardziej precyzyjnie, ponieważ tak jak powiedziałem, w immunohistochemii posługujemy się białkami, natomiast tu posługujemy się już genami. Już możemy wyszukać konkretne zaburzenie genetyczne i jeżeli rzeczywiście tych genów, tego genu H E R dwa jest zbyt wiele, jego kopii jest zbyt wiele w komórce, to wiemy już, że ten pacjent na pewno odniesie korzyść z leczenia, o którym wspominaliśmy.
Panie doktorze, a teraz, no właśnie, ale nie wszyscy się, jak pan powiedział, nie, niewielu pacjentów do tego typu leczenia kwalifikuje, ale reszta może skorzystać z tego też po przejściu odpowiedniego znowu badania molekularnego, z leczenia, też pan już zaczął o tym mówić, z immunoterapii. <clears throat> I od tego roku mamy nowy program lekowy, właśnie gdzie obok leczenia celowanego raka mamy nowy, osobny program dla raka żołądka. Bardzo się z tego cieszymy, bo mamy nadzieję, że ten program będzie coraz bogatszy, będą dochodziły nowe leki. Póki co właśnie mamy te leki, które się wiążą z mutacją H E R dwa i te, z, z, z ekspresją białka H E R dwa i, i z, z określeniem wymagające określenia właśnie ekspresji białka P D L jeden. I tutaj też To, to, to badanie też jest bardzo specyficzne i tutaj jest też taki problem trochę finansowy, bo to jest badanie, które nie jest płacone jako odrębne świadczenie, a nie jest to drogie badanie, bo ono kosztuje około trzysta złotych i my ciągle dążymy do tego, żeby, <clears throat> żeby to badanie wprowadzić do tego koszyka, bo to dotyczy od niedawna właśnie pacjentów z rakiem żołądka, ale w dużej, dużej części też pacjentów z rakiem płuca, prawda? I tu, proszę powiedzieć, bo to też musi być jakieś nieskomplikowane badanie, <laughs> skoro ono nie jest aż tak strasznie drogie. Na czym z kolei polega to badanie i właśnie, bo ono jest takie kwalifikujące pacjenta właśnie do, do, do immunoterapii z kolei.
No tak, to mogłoby się wydawać, że w ogóle patologia jest dosyć, przy kosztach leczenia, które sięgają dziesiątków, setek, czasem tysięcy, to patologia i te nasze koszty rzędu kilku, czasem tysięcy złotych czy kilkunastu tysięcy złotych na, na zdiagnozowanie choroby, czasem rzadkich chorób, to są dosyć niewielkie koszty, a mimo to bardzo niechętnie płatnik podchodzi do, do tej naszej dziedziny. Otóż rzeczywiście w badaniu obecności białka P D L jeden wykorzystujemy również metody immunohistochemiczne i to jest koszt <clears throat> w zależności od przeciwciała. Tam wykorzystujemy kilka różnych przeciwciał w zależności od tego, jaką, jaki szlak leczenia obraliśmy i, i, i który lek onkolog planuje zastosować u konkretnego pacjenta. Możemy wykorzystać kilka różnych przeciwciał i reakcja jest bardzo podobna, czyli przeciwciało wiąże się z białkiem P D L jeden. Dzięki reakcji barwnej wiemy, że związało się w tym, a nie innym miejscu, oglądamy to pod mikroskopem świetlnym, oceniamy to przy pomocy specjalnych skal i tu już rzeczywiście jest to dosyć żmudna praca patomorfologa, bo musimy w szeregu pól widzenia określić, i tu zależy od obranej metody, w tym programie wymienia się dwie C P S, czyli Combined Positive Score, i T P S, czy T P S, Total Positive Score. To są dwie metody zliczania. W tej pierwszej metodzie C P S określamy liczbowo ekspresję czy obecność właśnie tego białka P D L jeden na komórkach nowotworu oraz na komórkach układu odpornościowego i te liczby Dzielimy przez liczbę komórek nowotworu, następnie mnożymy przez sto, tam są jeszcze pewne ograniczenia i wytyczne. Dość powiedzieć, że ta kilkunasto- czy kilkudziesięciostronicowa książeczka zawiera bardzo wiele ilustracji i tabel, które nam to przedstawiają, natomiast wynik jest wyrażony w takiej bezwymiarowej, bezjednostkowej wartości C P S, to są, to jest po prostu liczba i ona może, nie może być wyższa niż sto, no a dla konkretnych chorób powinna mieć określoną wartość, tak? No tu na przykład dla raka żołądka pięć, natomiast dla raka pęcherza na przykład dziesięć i tak dla różnych nowotworów, czy nowotwora głowy i szyi jest, o ile dobrze pamiętam, jeden. A więc w zależności od nowotworu te, te wartości są różne, abyśmy uznali, że mamy dodatnią, czyli taką dającą skutki terapeutyczne, ekspresję tego białka P D L jeden. Natomiast T P S to jest troszeczkę prostszy wskaźnik. Tutaj zliczamy procent komórek nowotworu, które mają czy wykazują ekspresję białka P D L jeden. No i to również robimy pod mikroskopem w szeregu pól widzenia. Ten wskaźnik został pierwotnie opracowany dla raka płuca, a później był w różnym stopniu stosowany także w innych nowotworach. No i w tej chwili w raku żołądka się także sprawdza.
Bo to wiem, że w niektórych przypadkach u niektórych pacjentów ten poziom P D L wyrażony w procentach musi wynosić, żeby podać określony poniżej pięćdziesięciu procent albo powyżej pięćdziesięciu procent, to też są różne podziały.
No właśnie.
Czyli to jest, te, te metody wszystkie umożliwiają, żeby precyzyjnie do określonego pacjenta, który ma tę ekspresję, dobrać określony lek. Nie, nie jeden lek dla wszystkich, tylko są różne leki i dla różnych pacjentów. Panie doktorze, czyli w raku żołądka możemy ocenić, że to wprowadzenie w tej chwili jeszcze immunoterapii daje no, większe szanse pacjentom na to, żeby być lepiej, precyzyjniej leczonymi.
Tak. Jak najbardziej, oczywiście, że tak. Co więcej, my mamy tutaj pewną drogę. Każdy pacjent, u którego rozpoznajemy nowotwór, przechodzi pewną drogę diagnostyczną. I w pierwszej kolejności oczywiście znajdujemy te możliwości leczenia celowanego. Znajdujemy możliwości czy czynniki predykcyjne, które przewidują, jak pacjent odpowie choćby na chemioterapię, ale też właśnie takie metody leczenia spersonalizowanego, o których mówiliśmy. Natomiast to nie jest, to nie jest jedyna ścieżka, jaką możemy podążać. Wiedza, że u danego pacjenta nie możemy zastosować czy to leczenia anty-H E R dwa, czy to leczenia z grupy leczenia immunomo-, <clears throat> przepraszam, immunomodulującego, czy inhibitorów punktu kontrolnego, to też jest ważna wiedza dla onkologa, ponieważ wiedząc, że u pacjenta nie da się zastosować tych terapii, on może poszukiwać z kolei w terapiach eksperymentalnych. A więc, ponieważ istnieją rozmaite programy badawcze, które wyszukują pacjentów, u których nie da się zastosować już opisanych metod leczenia i próbują zaproponować im metody nowe, no nie do końca sprawdzone, ale dające szanse terapeutyczne. No więc ta informacja, że czegoś nie da się już zastosować, także jest ważna z punktu widzenia i onkologa, i pacjenta, ponieważ pozwala im zacząć poszukiwania wśród innych dostępnych metod leczenia, czasami, no owszem, eksperymentalnych. Ale pamiętajmy, że w sytuacji, w której już powiedzmy nie możemy zastosować tych usankcjonowanych klasycznych metod terapeutycznych, również warto pomyśleć o leczeniu no, niestandardowym. To także jest ważna wiedza. Ja, jak pani wspomniała, jestem kierownikiem Zakładu Patomorfologii Szpitala Dziecięcego Instytutu Matki i Dziecka. Tam bardzo często spotykamy się z nowotworami rzadkimi, nietypowymi, dla których nie ma bardzo dużych doświadczeń dotyczących możliwości terapeutycznych i często sięgamy po takie niestandardowe możliwości leczenia, w których nas ta właśnie biologia molekularna wspomaga.
Czyli z tego, co pan mówi, te badania są ważne, bo można na ich podstawie zakwalifikować precyzyjnie pacjenta do leczenia albo wręcz odwrotnie wykluczyć, bo stwierdzić, że to... I jeszcze to, co powiedział pan na końcu, dzieci to jest zupełnie inny obszar onkologii. Ja nawet się dostatnio dowiedziałam, że po prostu dzieci są zupełnie inaczej niż dorośli leczeni. Była to dla mnie nowa wiedza. I to, co pan powiedział, to są często choroby rzadkie i dla dzieci to leczenie, znalezienie tego leczenia bywa niezwykle trudne. Wiemy, że teraz mamy znakomity program, który powstał przy wsparciu Fundacji na Ratunek Dzieciom z Chorobą Nowotworową i prowadził go pan profesor Młynarski i bardzo się cieszymy, bo to będzie, będziemy mogli szybciej robić te badania genetyczne u dzieci i to jest też ogromny postęp. A ma pan tutaj doktor rzeczywiście rację, że kiedy już stajemy przed taką sytuacją, że nie ma leków, to jak kiedyś mi powiedział pan profesor Rutkowski, są badania kliniczne, które nie są ostatnią deską ratunku, tylko czasami są jedyną deską, ale bywa, że pacjenci przechodzą z badania do badania klinicznego i to też pomaga im czasami znaleźć właściwy lek. Także Tych sposobów i możliwości leczenia jest wiele i myślę, że one są coraz bardziej dostępne w Polsce, to też jest bardzo ważne. Panie doktorze, dziękuję bardzo za poświęcony czas i może kiedyś się spotkamy i porozmawiamy sobie to, o czym nam pan mi mówił kiedyś w rozmowie o potrzebach tej patomorfologii, że ona jest też specyficzna u dzieci i jak ona powinna wyglądać. Myślę, że taką rozmowę sobie zaplanujemy na najbliższy czas. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Ja również pięknie dziękuję. Mam nadzieję na takie spotkanie i nie ukrywam, że chętnie widziałbym również na nim biologa molekularnego, bo powiem szczerze, bez nich ja już w tej chwili nie wyobrażam sobie swojej pracy i na co dzień właściwie współpracujemy w diagnostyce w Instytucie Matki i Dziecka. No właściwie nie ma dnia, kiedy byśmy nie wykonali, nie zlecili kilku czy nawet kilkunastu badań molekularnych, skomplikowanych, rzadkich nowotworów, głównie z grupy mięsaków dziecięcych, ale, ale taka jest nasza codzienność, więc, więc przyznam szczerze, że chętnie taką rozmowę także bym w, nią, w niej wziął udział.
Myślę, że tak, że, że...
Bardzo serdecznie raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję pani.